Jo, jo, kochani, spłonął hektarowy magazyn Biedronki z pączkami. Strata szacowana na 200 zł. Otóż, moi mili, sytuacja jest następująca. Takie wszystkie biedne sklepiki jak my i takie bogate sklepiki jak nasz drugi sklepik. Wszystkie te sklepiki są skazywane na niepowodzenie, bo my nie mamy parkingów, a Biedronka ma. Więc jest to walka. A jak jest walka, to wiadomo, możemy liczyć tylko na strażaków i dla strażaków u nas w sklepie zawsze chustki dekontaminacyjne gratis, czyli coś, co strażak jakby oczki szczypały, może sobie ewentualnie pomóc, ale oczywiście silne obrażenia wiemy, czym leczyć i dla przyjaciół tego sklepu mamy zawsze aloesik, zawsze mamy sadło z gęsi, tylko sadło lepiej jak zadzwonicie wcześniej, żebyśmy z lodówki wyjęli i różne inne rzeczy, które wam pomogą, jak rumianek na różne sprawy skórne. Natomiast, moi mili, co tu jest ważne? Ważne jest, że jeżeli jest walka, to oczywiście najbardziej pokojowe są łopatki, ale najbardziej skuteczny jest foksik. Według naszych doniesień i naszych odczuć, ten gaz Fox, on rozwiązuje problemy. On jest zabroniony w Europie. Nie bierzcie go do Anglii, bo 600 funtów. Nie bierzcie go do Skandynawii, bo jeszcze drożej. Do Niemiec jest za mocny, bo w Niemczech można mieć milion, a to jest gaz ponad 5-milionowy. Zielony jest 4-milionowy, biały jest słabszy. No ale wtedy to już macie polskie gazy, na przykład Husaria. Zarąbisty, wspaniały, cudowny. Więc jeżeli bierzecie Foxa, to jest mocny, ale pamiętajcie, z umiarem i czuciem, dlatego że przy tym szczególnie miedzianym wróg będzie dochodził do siebie nawet 4 godziny. Przy złotym 2 godziny. To jest podstawowa różnica. To są te najmocniejsze. Ten jest jeszcze ciuteczkę mocniejszy. No i jako my jedyni chyba w Polsce mamy gaśnicę, bo mamy je w dobrym terminie i świeża dostawa. Więc pamiętajcie, jeżeli chcecie rozwiązać problem, nawet z 30 agresywnymi kolesiami, to te gaśnice są najmocniejsze. A z kolei najtańsza jest polska husaria i to równie dobra, bo jest 3-milionowa, ale kochani moi, wy macie wybór. My wam dajemy wybór. Także nie tylko pokój mój wam dajemy, ale dajemy wam też spokój. I radość, i miłość, bo pamiętajcie, jeden z fajniejszych tańców ciabata i łatwy, nauczcie się, zaskoczcie znajomych, pokazuje, że trzeba ludzi kochać. A gaz jest tylko na tych, co nas prześladują i prześladują permanentnie i nie wystarczy im takie przesłanie, jak ma nasz ukochany łodzianin Mietek Bielak, mianowicie dziękujemy wam za tą lekcję. My już ją odrobiliśmy, nie musicie nas dojeżdżać, nie musicie nam hałasować, nie musicie nam szaleć, bo my was kochamy. Yo, yo. W systemie, czy ty
Lepiej obrobić.